To działający od wielu lat Xeromax przy Paderewskiego dwadzieścia dziewięć w Środzie Wielkopolskiej. Ten punkt znany jest z wysokiej jakości kserokopiarek. Za niewielką cenę można tu wydrukować wszystko.
Formaty A trzy, A cztery w-, zarówno w kolorze, jak i czarno-białe. Możemy skanować, możemy drukować, przesyłać pliki na maila, zgrywać na pendrive'a.
Xeromax przy ulicy Paderewskiego dwadzieścia dziewięć to jednocześnie najlepsza i najtańsza oferta wydruku wielkoformatowego na średzkim rynku. To doskonała możliwość wydruku na przykład wysokiej jakości rysunków technicznych.
Można wydrukować rysunki techniczne, możemy wydrukować też plakaty. To jest najszerszy papier, jaki mamy w ofercie, to jest dziewięćset czternaście centymetrów. W długości nie ma określonej, możemy nawet do pięciu sześciu metrów wydrukować takie rysunki, zarówno techniczne, jak i plakaty i grafiki.
Xeromax w Środzie Wielkopolskiej to dobry adres dla tych, którzy chcą także oprawić swoją pracę licencjacką czy też magisterską.
Oprawiamy pracę, drukujemy w pełnym zakresie, nagrywamy też na płyty C D, jeżeli jest taka potrzeba. Pełen zakres kolorystyczny opraw już w tej chwili, od tradycyjnych do też takich niestandardowych.
Xeromax oferuje także serwis dużych kserokopiarek laserowych. Po telefonicznym umówieniu serwisant dojeżdża do klienta. Za pośrednictwem Xeromax można także kupić nowe i poleasingowe kserodrukarki. Xeromax przy Paderewskiego dwadzieścia dziewięć czynny jest od poniedziałku do piątku od siódmej trzydzieści do siedemnastej.